Siemano. Taka Kia z błędem P zero pięć sześć cztery. To jest jakiś obwód wejściowy A włącznika tempomatu, coś takiego. To jest akurat w Kia Sportage. Nie wiem, jak się to wymawia.
Sportage.
No jakoś tak. Yy, pozycja sprzęgła, pozycja, włącznik hamulca, wszystko ok w parametrach. Yy, czujnik biegu neutralnego też ok. Żadnych błędów odnośnie silnika w sterowniku nie było. I był tylko właśnie ten błąd, o którym mówiłem. No i padło na, na włącznik tempomatu. Po włączeniu tempomatu, tutaj chyba tym, na liczniku się kontrolka jedna zaświecała, ten znaczek tempomatu, ale nie oświecała się druga kontrolka, taka set. No i mówię, no ryzyk fizyk, trzeba to będzie wymienić, bo, bo tak wszystko na to wskazywało. Tylko tak z drugiej strony, jak sobie trzymałem którykolwiek inny przycisk i naciskałem ten od włączania, no to ta ikonka się nie pokazywała, więc sugerowałoby to, że tutaj wszystko działa, no ale jednak po wymianie tego przełącznika tempomat zaczął działać. Dlatego wylądował tu na stole i sobie go rozbierzemy. Go jeszcze nie rozbierałem. Takie coś. Aha, i tutaj się go jeszcze dalej rozbiera. O. A w ogóle był trochę problem, bo normalnie to, z tego co widziałem, to są dwie śrubki i one są dostępne od drugiej strony kierownicy, a w tym modelu, w tym egzemplarzu była tylko jedna śrubka, a druga śrubka była dostępna dopiero po zdjęciu całej kierownicy i zdjęciu tego takiego plastiku z tyłu. Nie wiem czemu tak. No i zobaczmy sobie, co tu widać, coś zalane jakieś. No jakieś ślady cieczy tutaj trochę są, jakiś plak był. O, tutaj. No ciekawe. To się dalej wyjmuje. C, chce wychodzić. Nie popsuj. Nie, to już jest i tak popsute, ale no, nie wiem. Zobaczymy, może się to jakoś da naprawić. Płytka, płytka chce wychodzić. Wyszła. No, są tutaj jakieś takie ślady cieczy. O tu na przykład, tutaj. Nie wiem, czy to plak, czy to co. No ale nic więcej tutaj nie widać.
Nie wiem, może jakiś schemat się uda znaleźć. I opis tutaj tych oporności. No bo co, no jedynie tutaj te mikrostyki coś mogą nie za dobrze działać. W sumie to sprawdzę, czy te mikrostyki działają, czy one zwierają do zera. O, o, tak sprawdzę. Chociaż nie, może któryś mieć upływ. No nie wiem. Przyniosę tak czy inaczej miernik, bo widzę, że gdzieś wyniosłem. Dobra, mam miernik. Wyniosłem go, bo pralkę robię. No. Czy ten mikrostyk coś tutaj ma? Nie ma. A jak wcisnę? Schodzi do zera. Dobra, następny. Nie ma nic. Schodzi do zera. Następny. Nie ma nic. I nie ma nic. Jak wciskam, to nic się nie dzieje. Ten nie ma nic. Co, on też głupieje? No takie dwa omy. Cztery omy. No coś tu jest nie tak z tymi dwoma. No ale jak on by to wychwytywał? No nie, tutaj ładnie schodzi. Tutaj o, coś tam się próbuje pokazywać. No nie, nie działa. A ten dwa przecinek siedem ohma. No tutaj jest rezystancyjne wybieranie, że tak powiem. Odbywa się to zmianą rezystancji. Dany mikrostyk jest pod, w szeregu z jakimś rezystorem i to powoduje tutaj inny spadek napięcia i to jest rozpoznawane przez moduł później. Czyli te dwa są uszkodzone. No ale czy przecież bez wciskania ich, bo to są które? No to są te. Te od kołyski. Set, aha. Czyli tutaj trzeba zrobić set. Kurczę, nie wiem, jak tempomat działa. Trzeba go chyba włączyć, a później tutaj set. Dlatego ta kontrolka się uruchamia, a... Kurczę, wstyd, ale nie wiem. Nie wiem, jak tempomat działa. O, coś tu próbuję.
O, jeden mega. Czyli co, no, jakby wymienił te, te przyciski, to by to pewnie zaczęło działać. A tak testowo sobie je wezmę. W sumie mógłbym je do myjki ultradźwiękowej, ale tak testowo sobie tutaj psiknę w nie. Czy to coś tu zmieni? Nie. O, jest. Zaczął działać. No, jeden on. Ja bym to przeczochrał te styki zasilaczem. Teraz widzę jakiś mały upływ, ale to... O, zaczął działać. Czyli co, wszystkie tak psikam. Poklikam, poklikam. Potem je ipą. Ta baluga też zadziała później. I je sobie też wypłuczemy. O. Tak, żeby tam wpłynęło. O. No oczywiście to taka naprawa to, to można sobie tam próbować sobie, nie? Jak za chwilę wysiądą, to nikt nie będzie miał do nikogo pretensji, nie? Tylko do samego siebie. No trochę tam przewodzi. Zwiera. A ten? Zwiera elegancko. Dobra. Doczyszczę go. Wysuszę i ostatecznie sobie jeszcze zmierzymy. Przemyte, wysuszone, ale chyba nie do końca, bo teraz każdy ma tam jakiś upływ, nie? Czyli tam I P A jeszcze siedzi. O, wciskam. Zero. Ten wciskam. Zero. Działa, tylko jeszcze wezmę muchawę i trochę to podgrzeję. Dam sobie powietrza na full. Dałbym to na słoneczko, ale pogoda licha.
W ogóle ten maj jakiś taki, nie wiem. Dobra, gorące. Zmierzmy sobie. No, już mamy dziesięć mega. sześć. Tutaj. Tutaj osiemset kilo. Dobra, pogrzeję to jeszcze trochę i, i wiem, co zrobię. Jeszcze przelutuję te wyprowadzenia. Zobaczymy, czy coś syknie. Dobra, sprawdźmy sobie, czy coś będzie syczało. Nic nie syczy. No, przelutujemy sobie je. To ciepło dojdzie tam do styków, nie? I resztka może odparuje. No one są niehermetyczne, te, te mikrostyki, więc chyba się często uszkadzają jeszcze, jak ktoś plaka używa. To pewnie tutaj, bo były ślady, było widać ślady właśnie jakiejś cieczy. Prawdopodobnie jakiś plak. No i co, mierzymy? Zmierzymy sobie. A co? No nie ma żadnego upływu. Kurczę, górki teraz porobiłem i cyk. Jest. Następny. Nie ma upływu. Jest. Zwarcie fajne. Tu. Nie ma upływu. Wciskam. Idzie ładnie do zera. I ostatni. Nie ma upływu. Wciskam. Idzie do zera. Czyli co? No, chyba by było tyle. Można to poskładać. Dostałem maila. Pogromca grzybicy w pędzelku. Super. Zawsze chciałem dostać takiego maila. Zaskoczyło, zaskoczyło. Działa, działa.
No to co? No chyba tyle, nie? Mówię tam jakiemuś klientowi robić y, takie rzeczy, no tak nie bardzo, no bo to za chwilę znowu może powrócić, chociaż powiem szczerze, że, że to chyba by działało, nie? No ale nowe to nowe, nie? No ale jakby ktoś miał taki problem, to wie już, jak to sobie zmierzyć i co tutaj się uszkadza. Tyle. Na razie, do zaś.